Pies, check. Burdel w pokoju, check. Co my w ogóle mamy do zrobienia? Lekarstwo dla Jorna jedynym jest questem, które jest dostępne na chwilę obecną. Pozwólcie, że stąd spierdolę, bo jestem trochę po timeskipie dosyć długim, gdyż 2 tygodnie przerwy. Ale już mnie tak mnie kurde nosiło.
Pohandlujmy.
Tak mnie nosiło, żeby w to zagrać gówno. W to drewienko kochane. Aha, ono kurta leży. Zapomniałem. No.
Co tu robią ci wszyscy ludzie?
Najlepiej będzie, jeśli porozmawiasz o tym ze swoim wujem.
Co? Dobra. Aha, to o to chodziło. Okej. No i tutaj jest ta cała ekipa zgromadzona, bo ola Boga, zamieszanie straszne.
Co tu się stało?
Z tego co wiem, było włamanie, ale.
Co się stało?
Ktoś się włamał i zdemolował moją chatę! Oto się stało!
No i rozdział drugi, no niestety, chcąc nie chcąc, ta rozmowa przenosi nas do rozdziału drugiego. Dowiedzieliśmy się co? Jorn zaginął. Było z dwóch typów na pewno. Afera nie z tej ziemi, ola Boga, stare baby we wsi nie śpią. Szukamy brata. Tyle. Tyle mam do powiedzenia. Łóżka są nieinteraktywne, ale czy mogę coś znaleźć za pomocą... A? Mówiłem. Cyk, skórzany mieszek Kurta. Ma się ten łeb do interesów. Miotły mi wciął? Nie, to jest. Cyk. Pierścień z niebieskim kamieniem i skórzany mieszek Kurta. W ramach nagrody mogę zastąpić mi jedną sakiewkę, zachowaj, to się bardziej przydadzą, dzięki, dobrze je wykorzystam.
Dzięki. Dobrze je wykorzystam.
Dawaj kasiorę.
Ej, ty!
Straż Miejska. Ona skieruje do Straży Miejskiej. Wiktor, ale oni pewnie machną tam. Chuja na to położą i tyle będzie z tej informacji dla nich. Rick Otto raczej nie podejrzewa, by mieli...
Dobra, no zagadamy do Rika i Otto, bo jedyna w sumie opcja, jaka nam została. Ewentualnie do Albyna jeszcze możemy podskoczyć. Tyk. I z Fabio w sumie byśmy mogli też poruszyć tą kwestię.
Hej.
To było dobre.
Elo. Okej, tu też nic nie wiemy. No jedyną opcją, jaka nas będzie gdziekolwiek chyba prowadziła, to jest ta brama w stronę miasta.
Hej, ty. Przechodzi.
Kto ta?
Mój brat Jorn. Niedawno przybył.
Wszystko ja. Jesteście tymi...
Widział.
Nie przy...
Wielu.
Zbyt wie...
Skoro
A po co mam sobie dokładać...
widziałeś.
Kolejne... Masz no coś.
Proszę.
I dajemy mu piwo za informację.
Piłem lepsze. Zatrzymaj resztę. Nie chcę skończyć.
Jaki pijaczy?
Niedawno jacyś przejezdni tak tęgo zabalowali, że jednego z nich przez...
Pamiętasz jak wy...
Jeden z nich wielki i gruby jak beczka wina. Drugi chudy, że prawie tyczkę przypominał, a pośrodku nieszczęśnik, co to najwyraźniej nie umiał sił. Zawsze powtarzam, nie wlewaj więcej do ust.
Jak?
Myślisz? Nie mam...
W którą stronę?
Pewnie tam, skąd...
To wszystko, co...
Nareszcie.
Dobra, i przy tej bramie dowiedzieliśmy się, że dwóch ludzi wyniosło pijanego kompana przez bramę. Podobno jeden z nich był gruby jak beczka, drugi chudy. Z tego co powiedział, dali się drogą, bla bla. Czyżby to byli porywacze? Rasko. Rasko stwierdził, że z chaty Sochuta dobiega dziwny jaskiniowy troll, odgłosy walki, porywacze. Śmierdzi to. Śmierdzi. Po porządnym śnie czuję się świetnie i w sumie wywalone jajca. No pada deszcz, naprawdę. To Jorn sobie trochę dłużej poczeka. Bo ja nie będę w deszczu biegał. <laughs> Dobra, tak jak mówiłem. Trzeba zawijać do miasta. Po drodze popytać jeszcze parę chłopa. I to wszystko. Dobra. Tery mówi, że faktycznie tak było. Tak było. Szli tu. Jakieś ziomki se szły.
Co? Ty niewdzięcz! Jeżeli chcesz zrzucić na mnie, jak nie...
No, zjebaliśmy go. <laughs> Teraz lecimy w stronę miasta, bo to jest jedyna opcja, jaka nam została. I w sumie nie widzę nic więcej. Nie uda mi się. Powiem tak, mogę to czyścić, a nie muszę, ale mogę. Ewentualnie. Ale tylko, czy ja tutaj sięgnę? 5? Kurwa. <laughs> Oto jest Gothic Gameplay. Czy nie mogę jakiegoś spela pierdolnąć? No jelo, mój wilk zrobił robotę, kurde. I chodź, pomożesz mi z goblinami. <laughs> Come on. Wilkeł. O kurwa. Fuck me, no. No i dobra, tak oto dotarliśmy do pierwszego ziomka, z którym możemy porozmawiać na temat
Hej. Hej.
Próbuję wytropić pewną rzadką
Jorna.
Jakieś...
Aha, on poluje na tą bestię z Silbach, legendarną, której wszyscy się boją.
Jak
A ostatecznie, no, my się nią zajmiemy. Dobra, no i idziemy do miasta, no co, no tutaj będzie się ten wątek z Jornem urywał.
A ty gdzie?
Ostatecznie. Dietrich,
To chyba...
W takim razie równie oczywiste będzie.
przepustka. No musiałem, nie mam żadnej przepustki.
Nie mam żadnego.
To i żadne.
Okej. A czy ten chłop nam coś powie więcej? Strażnik miejski.
Jestem za...
Zostaw nas w spokoju. No i dobra, tak oto się chyba ten wątek skończył. Wyruszamy do miasta. Wszystkie ślady prowadzą w stronę miasta. Wątpię jednak, bym mógł dostać się bez pomocy. Może Kurtowi udało się ustalić. Strażnicy nie chcą mnie wpuścić do miasta. Gdybym miał trudności innym sposobem. Jeden ze sposobów to są oczywiście kanały. Drugi to będzie chyba pomoc jednemu z ziomków ze znalezieniem koła.
Odprawili cię z...
Podobno potrzebuję.
Tak, ostatnio zaostrzone zostały... Masz jednak szczęście. Wybieram się do Silbach. U tamtejszego starszego wioski mógłbyś dostać taki dokument. Chęcią cię tam zaprowadzę.
Nie ma jakiegoś innego...
Tego nie powiedziałem. Glade to najpewniejszy sposób dostania się do środka, ale gdybyś miał dokument potwierdzający, że zostałeś wysłany w jakiejś sprawie do miasta, oczywiście zawsze zostaje też klasyczna łapówka, ale to raczej bardzo...
Za 10 sztuk złota może mi
Zaprowadź mnie do...
Ruszajmy.
oszczędzić łażenia. Świetnie. Od razu biorę to. I odblokowała nam się z automatu też podróż.
Gdyby nie ta sprawa z twoim bratem, to namawiałbym cię, żebyś został. Jesteś całkiem... Jeśli jednak bardzo ci zależy...
Ile?
Od razu ile? Złota to ja mam. Ludzi do pracy mi potrzeba. Ty udowodniłeś?
O.
Rozumiem. Dlatego zamiast szwendać się pod murami i szukać sposobu na wejście, wyświadczysz mi przysługę. Teraz do sedna. Traciliśmy sporo plonów przy ostatnich powodach. Chciałbym, żebyś pomógł cieśli w naprawie brzegu rzeki w wiosce. Oprócz tego trzeba pomóc przewoźnikowi towarów. Do tej pory nie było czego transportować do miasta, ale powódź czy nie, podatki trzeba płacić. Zajmij się tym, a będziesz mógł wejść.
Okej, dobra.
Hej, nie szukasz przypadkiem pracy?
Tak.
Tak.
Znaczy się, tak, nie szukasz pracy, czy nie szukasz pracy?
Tak. Szukasz pracy, czy nie szukasz pracy?
Tak.
Potwierdziłeś, że zaprzeczasz? Czyli nie szukasz pracy i nie chcesz pracy.
Co?
Tak czy nie?
Nie.
Co? To ja już nic nie... O,
Okej. <laughs> Dobra. No to ja też już nic nie rozumiem. Dwa questy od Albyna mamy. Pomoc dla powodzian. Muszę dostać się do miasta, bym powiedział mi przewoźnik towarów i naprawa brzegu. Z tym kurtem. Ale właśnie gdzie? Do kogo ja mam uderzyć? Przewoźnik towarów. Kto to będzie? Czy to będzie Wade?
Słyszałam, że bardzo... Podobnie jak większość ludzi na tej wyspie, strażnicy by... Wojna, bunty i nie... Mam dla ciebie propozycję. Tak się składa, że zostało mi kilka... Gdybyś mi pomógł je sprzedać, mogłabym powiedzieć ci, jak...
Okej. Nie pomyślałem, że jest bla, bla.
Co to?
Głównie przyprawy i materiały rzemieślnicze.
A.
Proszę bardzo, pomyślmy. Jak dla ciebie to będzie 100...
No to nie chcę. Proszę, to pieniądze, znajdę sposób. Dobrze, pomogę ci znaleźć kupców.
Dobrze.
Masz moje. Od razu mówię, że nie mam pojęcia, gdzie miałby się znaleźć potencjalnych nabywców, dlatego musisz się za nimi rozejrzeć za całą partię powinieneś dostać gdzieś około 200 sztuk złota. Jeśli dostaniesz trochę mniej...
Co jest?
Specjalny rodzaj tytoniu. Każdy ze skrętów wart jest nie mniej niż... Sprzedaj po jednym z nich pracującym na polu farmerom. Przyda im się. Pamiętaj, żeby trzymać je z dala od wartowników. Najlepiej też. Zachowaj, jeśli uda ci się sprzedać wszystkie towary, będę na...
O.
Okej.
Wiele lat spoczął to grupa za...
Kup... A, nie mogę wam jej kupić.
Tak, ale nie przeszkadza.
Jeszcze pan nie wie.
No i dobra, możemy w takim razie wspomóc się Petrą, ale ja to zrobię głównie tylko dla expa.
30.
Twardo się targujesz. A te...
Dobra, pieprz sprzedany.
Dzięki za...
Okej, dobra. On nie chce i widzicie, stąd od razu leci.
Czas na...
Słyszałem tors. Ja z kolei uważam, jeśli nadal masz przy sobie to...
Umowa stoi.
Trzymaj.
Okej, 60 sztuk złota, bo to jest jedyne, co możemy mieć od niego. Wszyscy są, kurcze, dobrymi handlarzami niestety. Ja jestem zbytnio chujowy i co chwilę muszę wczytywać save'y.
10 złotych monet, to moja...
Zgoda.
Miło prowadzi. Nawiasem mówiąc... Proszę, jesteś tu od niedawna? Widzę, że szybko się uczysz.
Level up.
Gdybyś jeszcze kiedyś miał jakieś skręty na zbyciu, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Widzę, że wracasz.
Sprzedałem.
Bardzo. Ile złota?
Proszę, oto pieniądze.
No, no. Widzę, że uzbierałeś całkiem pokaźną sumkę.
A teraz co?
Pomogłeś mi pozbyć się całej Jeśli nie masz przy sobie glejtu lub innego dokumentu uprawniającego cię...
Innego?
Farmerzy nie mają raczej potrzeby wysyłać nowych pracowników do miasta, ale kto wie, może drwale zlecą ci transport drew. Dużo osób o tym nie wie, ale w okolicy wschodniej bramy miasta znajduje się malutka jaskinia. No jej strażnicy mają zakaz wpuszczać kogokolwiek do miasta. Nie zapuszczałabym się tam jednak bez dobrego zapasu pochodni. No i jest jeszcze Salzer. To mój kolega po fachu. Powinien kręcić się gdzieś na... Zwykle nie rozstaje się ze swoim wozem, na którym spokojnie, regularnie kursuje pomiędzy winnicami, farm.
To jest ten chłop, o którym mówiłem.
To wszystko, co mi przychodzi do...
Dzięki
To ja dziękuję, kolego.
Okej, i ona się stąd zawinie, więc tylko... A, patrzcie, obniżyła nam cenę. Do 150 sztuk złota. Ale nadal to jest gówniaty pancerz. No i co? I mamy to porobione. Możemy lecieć jeszcze z powodzianami. Ale teraz tak, podsumowując. Quest z Jordem zrobiony, quest z Petrą zrobiony. Mamy do zrobienia dwa questy w wiosce, które chcę zrobić, żeby mieć więcej expa, więcej doświadczenia, które się przyda później na punkty i tak dalej. Obecnie jest ich 30. Ech. Nie wiem, no trzeba było to zrobić, ale szczerze powiedziawszy, latam już półtorej godziny. <laughs> Okej, musimy pociąć u niego jeszcze drzewo. Git. Uwe, co mi powiesz?
Doskonała robota, Marvin.
Chodź tu ze mną, stawimy te pale. Zajmę się tym, panie kapitanie Uwe.
Zajmę się tym.
Ale mogę też chyba i tu jakoś z nimi porozmawiać, tymi cieciami, co czekają na brzegu. Czemu to nie jest kurwa skończone? Dobra, i coś jeszcze? Jeszcze chyba tu.
Git.
No i po robocie.
No i pyrybacie. Fajrancik.
Po tym jak go zabezpieczy. Albo przynajmniej dziękuję, powiem albo.
No to jest pierwsza paczka. To jest kolejna. Nie wiem, czy to tak O. Szczający chłop. Taki myk tu jest.
Dobra.
A tutaj coś...
I teraz możemy mu skopać dupsko.
No.
O kurwa. Wilk by się przydał, nie? Ale on ma ręczny chłop.
Nigdy więcej nie próbuj się ze mną mierzyć.
Ja pierdolę.
Nigdy więcej nie próbuj się ze mną mierzyć.
Chłop jest nie do zrobienia, paczka jest nie do odzyskania. Wilku, czemuż cię zużyłem? <laughs> Kurwa, nie, dobra, muszę to olać, bo no nie jestem w stanie, no. Dupa. No, mogę się tu męczyć, mogę się tu bawić, ale to jest bez sens, kurwa, su. Wracamy do Majka. 3 paczki były, nie 4. Nie wiem, czemu tam dalej szukałem.
Jakże.
Odejdź.
Co? A, jeszcze jedna tu jest. 4 były. Debil. Przepraszam bardzo, ale jestem debil. Jak jej nie podniosłem? No never mind. Mike, man.
Niestety.
No trudno. Towar i tak miał iść, ale paczki to nie nasz jedyny. Jeśli mamy alby, masz, spróbuj.
Aha, my mamy kopać, tak? I możemy ją spuścić w pierdol w takim razie, bo oni nie chcą robić. Chłopy dodżują. Come on, no.
Moja głowa.
No i jak?
Dobrze.
No i spoko. Ten gdzie idzie?
No i jak?
Dobrze.
Będzie pan zadowolony. Okej, dobra. Porobieni są.
Tak?
Farmer.
Świetnie.
No i spoko. Wracamy do Albyna. Znowu zdać raport. Powinien nas wpuścić już, ale nie wiem. W sprawie
Tak?
Naprawi.
brzegu zrobiona i
Świetnie. Tak?
Przewoźnik.
Świetnie się...
elegancko.
Dostanę.
Dobrze się spisał. Powodzenia, Marvin. Jorn.
No i super. Mamy glejt. Możemy wbijać do miasta. A tam.
A tam potąd questów będzie. Kurwa, już w sumie swędzi normalnie. Jak myślę o tym, że trzeba będzie to wszystko robić, latać lewo, prawo. No ale nic. Wyruszamy do miasta. Dostałem Glade od Albyna. Teraz wejście do miasta nie powinno stanowić problemu. Ale to swoją drogą później. Możemy tu najwyżej jeszcze do Kurta w sumie podskoczyć, ale nie wiem, czy to jest sens jakikolwiek. Czy ten stary pryk nam cokolwiek powie? Kurt, wujaszku, Glade. Wyjebane ma. Do widzenia.